Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty. Łukasz jest ze mną Tomasz Adamek, witaj.
Witam. Bardzo szybko mówisz, bardzo się cieszę, bo będzie szybki wywiad.
No oczywiście, że tak. Będzie najszybsze osiem minut w twoim życiu.
Zobaczymy.
Tomek, powiedz mi, no skoro jesteś w fejmie, skoro bijesz się z dużo młodszym, no chyba można tak powiedzieć, silniejszym Soldiciem, no to dudki muszą się zgadzać.
No a jak? <laughs> Za darmo tego nie robię. No przecież to moja praca.
No to ty i Mati zawsze podkreślacie, jeśli będzie dobra oferta, jeśli będą się dudki zgadzać, to się walkę weźmie, co?
Tak. No oczywiście, no i jest oferta i dlatego walczymy.
Dobra, powiedz mi, Tomek, bo no Soldic słynie z tego atomowego uderzenia, jest to silny chłopak, bił się w K S W, bił się teraz w One chyba, z tego co dobrze yy, kojarzę. No ale ta walka nie jest taka oczywista. Ty kontra Soldic, boks. Małe rękawice czy duże? Duże.
Nie, normalne, e, tak, normalne rękawice.
Normalne rękawice.
No to wiesz, słuchaj, każdy potrafi uderzyć i, i czy to pięściarz, czy, czy M M A, e, chłopcy też potrafią. No trzeba być uważać, trzeba być przygotowanym. Już e, poniedziałek zaczynamy obóz. No i tak jest, Element, Świeradów Zdrój i aż do walki.
W tym samym miejscu?
No, tu nie ma lipy, czy to mówię, taki przeciwnik, czy taki trener jest zawsze ciężkie, jakby była walka dwanaście rund.
Dobra, Tomek, powiedz szczerze, kojarzyłeś Soldicia wcześniej, czy...
A skąd? No, nie, ja tak nie, nie znam tych ludzi ze świata M M A, no co ty? Ja tylko patrzę na YouTube, potem jakiś mówię, no do Matego mówię, Mati, weź, że mi, wyślij dokładnie, przespeluj mi, bo coś tam widziałem, że so nie, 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 nie wchodziło. A więc to, a patrzę, nie jest okej, dobra jest. No i, no i tyle. No.
A to Mati przedstawi pewnie charakterystykę Soldicia, bo go zna z K S W.
No tak, tak, dlatego mówi, nie no, Soldic tam, mówi ten, ten, no, dobra, wyślij, no, dobra jest okej, bierzemy, no.
Coś potrafi. No nie miałeś w ogóle z żadnego <laughs> momentu zawahania, czy ty po prostu jak, jak jest dobry kontrakt, to...
Eee, wa, wahą się no, prze, przed babą, nie, czy i sałpycy nie, no to wiesz, to się wahą, a tak to nie, no przestań.
Bo ty jak wchodziłeś tutaj do, do Fame'u, no to miałeś mieć jedną walkę, teraz już będzie twoja trzecia walka w Fame'ie, tak? Dobrze kojarzę?
No tak jak słuchaj, jak jest dobra oferta, no to głupi by tego nie wziął, tak?
No ale tak naprawdę teraz jest to taki pierwszy, najmocniejszy sprawdzian dla ciebie, bo biłeś się z Bandurą, no była pierwsza walka z Bandurą?
No chyba, ja nie wiem, nie, nie wiem.
No już nie pamiętam też. No jak ty, Tomek, nie pamiętasz? To ja, to ja mam twoje walki pamiętać, Tomek?
Ja nie pamiętam. Znaczy, no, ja, ja tego pamiętam jak walczę, potem już zapominam, no co ty.
Potem już jest...
Bo ja, nie, bo to ja, ja mam tak, pamięć, jak chcę coś pamiętać, ja pamiętam to, co było czterdzieści lat temu, ale zawsze takie coś, że o, gadaliśmy, widzieliśmy się wczoraj, przedwczoraj, to ja tego nie chcę, do, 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 tak, tak, ja mam wtedy mam głowę pustą, potem czasami, wiesz, jeszcze, jeszcze na czasie ze Stanów, to mówię, ty, no, pytam się, ty jak ma na imię, bo ja nie wiem, nie, bo ja nie chcę kodować, bo ja bym tym, ta moja głowa wszystko chciała kodować, to ja bym, no to człowieku, no, że moje memory też jest y, ilość pamięci, nie?
To do, do śmieci. Pamięci by nie starczyło. Dobra, bo z Don Kasjo też miałeś walkę, tak?
Tak.
Don Kasjo, Bandura, no to nie byli przeciwnicy, jeśli chodzi o twoje umiejętności zbyt wymagający. No teraz Soldic to na pewno największy i najcięższy przed tobą yy, sprawdzian, a jesteś coraz starszy, Tomek. Pytanie, czy, bo widziałem komentarze, które się pojawiły. Pytanie, czy ty się nie boisz o swoje zdrowie, bo gdzieś widziałem, że yy, no Fame chyba chce cię wpędzić yy, na wózek inwalidzki. Takie komentarze gdzieś tam przeczytałem po ogłoszeniu.
Słuchaj, ja ci tylko powiem jedno. Jestem jak y, dobre wino. I tak jest, dziękuję.
Im starszy, tym lepszy. <laughs> Ale czerwone.
Tylko czerwona.
Ale powiedziałeś przed chwilą, jak rozmawialiśmy, że po winie się nie tańczy.
Znaczy wiesz, nie, teraz w ogóle nie piję alkoholu.
Ale w ogóle nie pijesz, bo walka, czy w ogóle nie pijesz, bo w ogóle nie pijesz?
Nie, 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 jeszcze czasu, bo nie, jestem chory po prostu.
Okej.
Choruję bardzo i szkoda zdrowia i a jeszcze mam coś walczyć, to...
A to coś poważnego choroba, czy?
Proszę?
Poważna choroba?
No nie, no kat morderca jest.
To nie jest choroba, to jest...
No jak nie, to jest choroba, no słuchaj, słuchaj, pije się fajnie, tak, tu winko wypijesz, yy, koledzy.
To jest... No ale, ale lampkę dla kurażu? No dzisiaj na przykład po gali.
No nie, nie, to ja nie lubię tak wypić lampkę, to, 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 to pusy, pusy piją lampkę, jak się, ja trzeba butlę stawiam, wtedy piję, to, to jak, jak prawdziwy facet, nie, a lampeczkę to piją takie, wiesz, France, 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 made in France, nie?
<laughs> To trzeba już... Czyli butelkę trzeba już.
E, także nie, nie piję tego i jestem zdrowszy. Budzę się normalny człowiek, wiesz, do życia.
Jak rozmawiałeś z Matiem o Soldiciu, to powiedział ci, na co musisz u niego zwracać uwagę, na co to najbardziej jesteś narażony?
Nie, nie, no to wiesz, o tego jest gest. Gest.
No ale Mati na pewno coś wiesz. Mat...
Nie, no nie ma, nie no, nie no, Mati, Mati nie, słuchaj, no, najebiesz go bez problemu, wiesz.
Ale, to, ale Mati nie lubi wtrącić? Coś swojego? <laughs> Ale co ty mówisz, Tomek?
No tak, no, no tak, no Mati od razu, nie no.
Jak? No przecież to jest tur.
To bardzo dobrze, ale Mati z, zna moje możliwości.
Z Dębicy chłopak.
No, no Mati charakter, e, no Mati, wiesz, gdyby tak Mati go posłuchał i wierzył mu to, co mówi, to, to by był naj, największy, największy U F C fighter, nie?
Nie jedno na plecach przeniósł.
Ale
Czyli Mati lubi yy, bajkopisarzem być, tak?
też Mati też robi, nie, no Mati, jak Mati wie, nie no, że ja bym to lepiej zrobił i tak walczą i nie, ja bym przerzucił go.
Andersen troszkę.
<laughs> Tak, to jest, tak jest.
Czy to jest coach? Tylko do, do czasu. A ty to, to, to co mówi Mati, to jednym uchem wypuszczasz, drugim, jednym wpuszczasz, drugim wypuszczasz, czy jednak coś tam bierzesz Matiego do kieszeni jakoś, jakieś rady?
Tak. Nie, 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 no przestań. Mati jest komentator. E,
No to, no to trochę walki już widział, to już trochę coachem może być, nie?
no tak, no ale nigdy nie fizycznie tego nie przerobił.
No dobra, ale jak byliście kiedyś na mieście, bo byliście nieraz, to nie było takiej sytuacji, że musieliście we dwóch gdzieś tam...
Nie, nie, no co ty. Tutaj ja w Polsce...
Ty, ty wychodziłeś, tak?
Nie, nie, w Polsce, w Polsce są bardzo, jest kultura jest, nie, tu nie, nie, nie spotkałem się, żeby były jakieś zaczepki, no bo wiedzą, że zaczepi, no i...
Do czempa nie ma co podskakiwać.
No nie, no, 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 Podłoga będzie od razu, nie? A ja dwa razy nie pytam, dlaczego to zrobiłeś, tylko... Pod...
<laughs> Jedno ostrzeżenie, tak?
Nie, no jeden strzał jest, no jest, wiesz...
A to, ale od razu czy jest ostrzeżenie najpierw wzrokowe?
Nie, nie, no nie, no co ty?
Od razu?
Od razu, no co ty?
Od razu.
Od razu bije, jest, jest zajezdnia, nie?
Dobra, ale miałeś kiedyś takie, tak już typowo y, życiowo się ciebie pytam, no bo o walkach to będziemy oczywiście rozmawiać, z tobą można dyskutować o walkach y, milion lat, z Matim tak samo, o walkach tych na boisku oczywiście, nie? Z Matim można najbardziej porozmawiać. No to śmieję się oczywiście, ja mam duży szacunek do Matiego Borka, więc do pana Mateusza Borka.
E, no to wiesz, stoczyłem, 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 stoczyłem ten trochę walk na ulicy. No lata temu, no że jestem dwadzieścia dziewięć lat mam w tym roku małżeństwa. E, ale, ale pobiło się, no jak, jak każdy facet, no. No ale co wiesz, to, ale to nie jest, to nie jest dobre, to jest to głupota.
No oczywiście.
Jeżeli, już kiedyś mówiłem w wywiadzie, jeżeli chcą walczyć, chcą, no niech idą do Fame. Tutaj to nie są perfekt goście, to są, nie wiem, U F C i tak dalej. Tu mogą się rozwijać i mogą walczyć i zarabiać pieniądze, a na ulicy nie dość, że połamiesz łapy, a nie daj Boże kogoś zabijesz i idziesz siedzieć, nie?
Tomek, tak całkowicie szczerze, jak rozmawiamy teraz już bez, bez żartów, naprawdę nie obawiasz się o zdrowie, no bo ten Soldic ma piekielne uderzenie, ty masz swoje lata, może refleks już nie ten, nie boisz się, że na, na tę emeryturę możesz przejść mocno poturbowany?
E, nie, no przestań, no o czym ty gadasz? No przestań.
Ale widziałeś, widziałeś jego uderzenia?
No widziałem, no widziałem ten, ale, ale słuchaj, yy, nie, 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 to są tak, duże rękawice to jest jedno. E, trafić też trzeba, to nie jest tak nie trafić czysto, bo mnie kilka razy trafili pięściarze czysto, to byłem na podłodze, a mnie, a to przyjąć też potrafię. E, mówią przecież, że w Stanach mówili, że mam e, szczękę granitową. Czyli ja potrafię przyjąć i potrafię oddać. E, no ale, ale czasami była też podłoga i stawało się i wygrywało się przed czasem. No. Chociażby największy knockdown, kiedy miałem z, z Walkerem, ja mnie pociągnął, bracie, to na, na cztery, cztery dopiero doszedłem do siebie i było five, miałem cztery sekundy, żeby stać i wygrałem w następnej rundzie. No także wiesz, ja jestem wojownik i, i takim jestem dalej, aż, aż do końca, do końca kariery. Oczywiście ja się nie biję tutaj z ludźmi, z mistrzami świata, no bo mi do niczego nie jest potrzebne, nikomu.
No ale Sol, Soldic w porównaniu do Bandury i Kasjo, no to można powiedzieć, że jest mistrzem świata, nie? Jeśli chodzi o umiejętności.
No ale no to dobrze, dobrze, no ale, ale mówię, ja już nie karierę pięściarską zakończyłem, ale że są takie oferty jak tutaj.
Nie odmawia się.
No nie odmawiam się, bo dobre pieniądze, to co ty, wiesz jak jest, nie? To od, od, od...
Na dobre wino, na, na dobre wino trzeba mieć, nie?
A, no to od przybytku głowa nie boli.
Dobra, dziękuję bardzo.
No trzymaj się.
Dzięki wielkie.